A, Andrzej, pierwszy rzut. No blacha. Ty, ale ja to chyba... O, się przyczepiła ładnie. Zresztą siemanko wszystkim. O, tam pan jakiś na motorku ogląda, przyjechał sobie zdjęcia robić. Tu nie jest głęboko, ale jest taka woda zamulona. No niestety na razie nie mogę wam zdradzić tego miejsca, gdzie jesteśmy. Ze względu na to, że nie wiem, kiedy tu będę i nie wiem, czy to wyczyścimy. A wiecie, jak zdradzę miejsce, to są osoby, które przyjadą zaraz po publikacji filmu i będzie wyczyszczone. Nie jest głęboko, mogłem wodery wziąć. Ale no właśnie nie widać. Andrzej, możesz to zawsze z tej strony stanąć i w drugą stronę rzucać. O. Drucik. O. Jak wiecie, testowo na razie rzucam, jest płytko. O! O! Nie! Coś, metal, ale zsunął się. Do czegoś się przyczepił, ale się zsunęło. Andrzej, tylko tregle mu się marzą. O, coś jest. Mam coś, mam coś. Mam coś, chłopaki. I... I... I patrz. Ty, dobre fanty tu się trafiają. Tu się nie trafia drobizna. O, stary. Gdzie jest ten chudzina?
Ale widać, że tu wyżej była woda.
Tak. Chyba mam coś znów. <laughs> Tak, człowieku, klepot jaj. Mam znów. Ty zobacz. I zobacz. Huhu, baby. Ale metal. O, stary. <laughs> Benek. Są fanty i to grube. Dobra, ja żałuję, że nie wziąłem woderów, chłopie. Jak miałbym wodery, to w ogóle. Ale jest tu coś wielkiego, bo jak zaczepiłem, to tylko zsunęłem. O, jakiś dziadek z pieskiem jedzie, co?
Chociaż nie, pełnia.
Możesz mieć coś. Benek, tylko nie spadnij, bo my cię tu nie uratujemy. Tu jest ze trzy metry, chłopie.
No to żem wyciągnął.
O, pa, ale masz śrubę. Zobacz, jest śruba. O, ty, mam coś. O, zerwało się.
Drut jebany.
Nie, ale śruba, Andrzej, ładna śruba kolejowa. Ty, bardzo fajne miejsce, podoba mi się to. I patrz, Beniu, zobacz, jaki naganiacz.
Śruba jakaś ta.
Ty, to weź te wiaderko, bo tak to kurwa... Co rzut, coś wyciągamy, śruby, nie śruby. Wodery by się przydały, ale człowiek nie myślał. Bo planowaliśmy zupełnie na co innego przyjechać. A to tak wyszło na spontanie. Mówię, no zajedziemy, zobaczymy. Ale są kamienie na dnie, ale jest dość silny prąd, bo ten magnes turla, turla.
O, zobacz. Jaka piękna. Ja tam widzę, metal jest po drugiej stronie na brzegu. Dlatego mnie tak to zaciekawiło tutaj. Muszę końcówkę złapać i... Oh. Bardzo fajne miejsce. Kurde ty, i zobacz. I trzeba było pojechać taki kawał drogi, żeby coś było. Benek co tam siedzi. Andrzej, jak tam? E, ty, zobacz Andrzeja! O, pa jakiego fanta znalazł! Ale to ten dobry!
Ciesielski.
No, ale jaki ładny.
Ty, jeszcze by go używał, no.
Żyw, dobry, dobry jest. Pokaż mnie tu do kamery. E, panie ładny.
Kawał śruby.
Statsol jakiś. Młoteczek to luksus. No. E, kurde. Zazdro, pani. Tu jest szerokość, bo to aż tam można iść. Tu coś jest. Siedzi dość głęboko, ale magnes zrywa. Może być płyta betonowa, raczej nie beton. O, patrz! Benej! Zobacz, kolejna. A, a stary! Nie mogę jej oderwać. Lampy. Ale fantów. Ale miejsce, kurde. Szkoda, że tylko trzy wiadra. No ja...
To i pod tamten można iść, drugi.
Tam można iść, przecież tam jeszcze jest. Tylko ciężko jest łapać. Mało tego jest, przestrzeni. Benek tam ma petardę. Tutaj to chyba nie postrzelasz z petard za bardzo. O!
No, wrzuć do wody, żeby upłynęła.
Cio, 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 cio! Ty, mam coś! Jest coś dużego, ty! Ale albo idzie. Chodź do tatusia, chodź, idzie! Idzie! A, zerwało się. Było coś dużego. Mogła być płyta. Mogła być płyta. O, ty w mordę kopane, zobacz! Butla. <laughs> Ale pusta.
Jak się
No. Ty, butla. A te petardami nawalają. Zobacz, ty. Ryjek. Nie no, gdzie pełna? Jakby pełna była, to by pływała. Przecież miałbyś gazy. Zobacz. Zobacz.
Kurwa Dariusz, co ty tam masz taki dzień?
Widziałeś? Ale fajne. Jaka stara. Tu był zawór. No czegoś jest.
Pełna to by była ciężka.
Śruby. Andrzej już się wpierdzielił do wody, już się tego nie nagrywałem. Znaczy nie jest tu głęboko, ale Andrzej nie umie pływać. Więc była akcja ratunkowa Andrzeja. Żeśmy mu linę zrzucili. Co? No tylko stopami, no bo zawisłeś, ale nie jest źle. Nie jest źle, no tam jest wyjątkowo stromo, a tu chwila w piaseczku trochę i pluh, i do wody. Ja sobie o, na takim czymś tak staję. W razie W rzucam. Jest, ale jakaś siwo, jak ktoś... Jakiś Janusz w piecu pali. O! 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 Zerwało się. Kamień musiał być. Albo jakiś wielki macht, albo żeliwo. Bo też jest tutaj, są takie wiele odłamy żeliwa. Ale żeby je wyciągnąć, potrzebne są te wodery. Kolejna śruba.
Idę lecę z wiadrem, to już nie schodzi.
A tam jeszcze moje jedno wiadro jest. No, znaczy płytko jest, no ale woda jest zimna. Ile wytrzymasz w takiej wodzie? A potem kaszelek, z noska leci. Flik, flik. Andrzej teraz z góry rzuca. O, ty masz długą linę, to może z góry se rzucać. O, czekaj ty, mam coś, mordo. Patrz. Patrz i podziwiaj. Jaką świnię nie ciągnę. Zobacz. Widziałeś? Co rzut? Cały czas kameruję. Cały czas kameruję. Patrz. Cała śruba.
No to się opłacało.
Zobacz to. Przecież to waży ponad pół kilo. No. I widzisz, i tu, i tu wiem, że nikogo nie było. Bo gdyby ktoś był, to byłoby pocałuj.
Tu był, przyjechał.
Ale to musiałbym mieć ten.
To zobacz, ile tego ile go jest jeszcze.
Tu, no zobacz, znów coś. Mam coś? A zerwał.
Trochę pewnie dalej też wniosły to auto.
Dariusz. Zrywa. Coś jest tam, ale zrywa. Też mogą być druty. Tam widzisz? Pręt leży po drugiej stronie. Ja tam pójdę. Ja, o, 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 coś jest, metal. Ale suwa się. Suwa się, wiesz, złapię i go zsuwam. Wiesz, może być coś dużego. Ale pogoda jest ładna. Już mnie się dzień poprawił. O, coś mam. Dariusz, żebyś się nie nudził, mordeczko. Mam coś dla ciebie. Pewnie śruby. Pewnie... O, jest na czym nogę zaczepić. Zobacz, zobacz. Ej! Patrz! Człowieku! Eldorado! Stary, czekaj, czekaj, czekaj. Ty, zobacz, śruba cała.
Ile? Trzy, cztery.
Cała śruba. Cały ten od tego. I to. O, za jednym rzutem, człowieku!
To już waży to.
Ja to będzie ważyć dopiero. Ja już czuję klepot jaj. Z podnietki. I to wie, za jednym rzutem. Możesz iść tamtą stronę jak Benek, więcej krzaków jest, jest lepiej stanąć. Ech. Rzut.
Kolano mnie napierdala.
Od czego?
No jebnąłem o beton kolanem.
Jasne.
Dobra, robię pauzę na razie, bo to wiecie. A, chyba zerwałem. Coś ciężkiego ciągnąłem. I zerwałem. No to jeszcze raz. Może się uda. Mi się zdaje, że tu są te podkłady kolejowe. Te płytki. One są dość ciężkie. No, bo zrywa. Jest, o, na to trzeba uważać, bo na tym mogę stanąć i fru! I, i będzie, chłopaki. <clears throat> Chociaż już jak ja bym zanurzył nogę, to już bym latał po tym złomie, po tej wodzie. Człowieku, tu wody do kolan jest. O. Fajne miejsce, podoba mi się. Nie zagł- tylko mogła być woda czyściejsza, no ale po tych wszystkich... No. Opa. Jeszcze z tamtej strony trzeba będzie porzucać. Bo to wiesz, ja
To ciekaw, jak to się długo ciągnie, bo z tego co ja tu widzę, to jest ładny kawał.
tam tylko Dariuszowi rzucam. Dariusz już mi tutaj panikuje, że on nie da rady. On już nie da rady niedługo wiaderka nieść. No cóż, będą pełne trzy wiadra, no to się wróci do domu, no co zrobisz, no. Nie będziemy, wiesz. Ale tam jest sporo towaru, o który magnes się zaczepia i się zsuwa. Mi się zdaje, że to są te podkłady. Bo są przykleszczone i nie idzie, patrz. Będzie coś? No, no zobaczcie, kochani. Zobaczcie, i to nie są jakieś śrubeczki. Masz tutaj jeszcze ten. O. I co, rzucik, pyk. Cały czas to samo miejsce rzucam. I tam co, ciągle coś jest, zaczepiam i się zsuwa. Ale znów coś mam, patrz. Kochani, Eldorado. Zobacz. Chyba tak. Chyba tak, będziesz musiał busa wziąć. O, siema Benny. Ty, mordo. Tutaj pod te Kielce to musisz busem przyjechać. Mamy w tamtą stronę. O, nawet na ziemi znaleźliśmy. Taki spacerek. Wiecie, tak obczajenie terenu, nie? Jak to wygląda. Jedzie ciuchajka, żeby nie zabrakło. Kochani, jakie ładne podkładeczki. I to parę sztuk. No, żeby nie nosić, bo mi się nie chce nosić, no to tu gdzieś sobie, o, do magnesu przyczepię. Cały magnes w towarze. Masz podkładeczkę?
Mam dwie.
No, widzicie? Czyścimy środowisko. O, przytrzymają. Patrz, o, pyk. Cały magnes w towarze. Czyścimy środowisko od razu. Przyjemne z pożytecznym. Trochę się za wachę zwróci, nie powiem, że nie.
Chociaż ostatnio z Brajdakiem zrobiliśmy sto dwieście kilometrów i tylko jedną śrubę żeśmy znaleźli. Bo pojechaliśmy nad rzekę Liwiec pod Urlami i dowiedzieliśmy się od pana kajakarza, że niedawno było tu właśnie dwóch magnesiarzy, powiedział, że moich kolegów i że tutaj raczej nic nie będzie. No i faktycznie no, wylizane było i nie ma. No dobra, idziemy jeszcze chwilę porzucać, niedługo będziemy spadać. Ja tu muszę z woderami przejechać. Trafiają się śrubki, nie śrubki. Dobra, idziemy na drugą stronę. Zsuwa się. Tam coś jest dużego, ale się zsuwa. Tu było więcej wody, tu gdzieś dotąd wody było, z pół metra. Ale opadła. I tam coś jest. I wiesz, łapie, ale coś tak mocno siedzi, że zsuwam magnesa. No, na razie śruby. Ale pieniędzy nie ma. Tam, gdzie nie ma pieniędzy, tam są skarby. Kameruje się, kręć Dariusz. Czegoś takiego jeszcze nie ciągnąłem. Nie, nie, nie! <laughs> Zerwało się! Nie wiem, co to było, ale ze trzydzieści kilo to dziadostwo ważyło i się zerwało. Ciągnąłem to po prostu. Szło. No ale no co, no, no co, no to, to w nagrodę masz, o, zobacz, o. O, w nagrodę, o.
Jest.
O, to to jest śruba. Śruba. Dobra, Dobra. Naciśnij jeszcze raz czerwony. No, tu już taki live, bo już siły nie mam. Pyk, pyk, o. Ile, Andrzej, myślisz, tam miałeś? Trzy dyszki jest.
Ponad myślę.
No. Tu to samo.
Tak, niosłem też mi się zobaczyć.
Kurwa, najlżejsze miałeś.
Tak.
Ale wcześniej, wcześniej to niosłem.
<laughs> Dobra, my się widzimy tu za jakiś czas. Nie mówimy do widzenia, bo tu jeszcze kiedyś się spotkamy.